Okej, czyli tak, czyli mm, <clears throat> w ostatnim filmie Inside the System sprawdzaliśmy jedno zakończenie, dokładnie zakończenie, w którym on niszczy nasz świat i zakończenie, w którym możemy uratować nasz świat. Niestety to drugie się nie udało i jak zawsze dwa światy poszły się. Ewentualnie też nie zabijać tego Cool Playera trzysta trzy, o którym, o czym też wypisaliście, żeby go nie zabijać. I po prostu chodzić po świecie, znajdować różnego rodzaju rzeczy. To też mogą być te shardy, prawda? Pisaliście też, żeby go nie, nie, żeby go nie zabijać i żeby e, dużo z nim pisać. I na przykład przeżyć, po prostu grać z nim powiedzmy tam parę dni, żeby nim, e, żeby z nim po prostu pograć i coś wtedy też powinno nam się odblokować. Dobra, także jak widzicie, jesteśmy już na świecie. Teraz tak, zaraz pojawi się ten cały e, Cool Player trzysta trzy i będziemy musieli z nim pisać generalnie. Ponieważ on nam pewnie napisze nam jakieś tam swoje sekrety o swoim życiu i będziemy musieli też sporo chodzić, nie? Także, ponieważ tak, mm, wyjdź. Ponieważ tak, ostatnio znaleźliśmy ten, ten dziwny taki blok, w którym była, na którym była tabliczka z napisem y, Gert's Heart. I też właśnie mm, Gert's Heart is mine, czy jakoś tak, nasze dom, coś takiego. I zaproponowaliście też, aby spytać się go, kto jest, kim, kto, kto jest, kim jest ten Gert. Więc piew, na, napiszemy do niego hello po prostu. On nam odpisze chyba, że y, can you hear me? I napisze no. Czy coś mi odpisze, bo zwykle pisałem, że I don't hear you, nie? I wtedy rozmowa się, się kończyła. Who is Gert? Okej. Czyli na to nie odpowie, a na przykład yy, who are you? No to odpowie, że on jest Aiko. I was, a, I was Aiko, I am trapped here. Okej. Okay. Why are you trapped? Może coś takiego, może musimy... Why? Ej. Because he wanted power. Power. Who wanted power? Ej, dobra, coś więcej jest. Who wanted power? Nie. Czemu jesteś tu zablokowane? Czemu? O Jezu, ale się wkurzył, ty. Ponieważ on chciał mocy. Chciał mocy? Tak, chciał, pa chciał mocy, chciał powera po prostu. He, czyli kto? Bo tam coś było napisane generalnie, jak macie końcówkę, koniec świata w tam jednym z tych zakończeń, to tam jest zapisane, tam jest generalnie opisana cała ta fabuła tej modyfikacji. Która zresztą chyba nawet, nawet jest oparta na faktach, ale nie jestem pewien, nie chcę tutaj kłamać. Spotkał się z jakimś typem z, inter z internetu i on go zabił nożem chyba, czy jakoś tak? Nie wiem, coś takiego, jakby dostał kosę pod żebro, jakby to tyle, tyle zrozumiałem z tego wszystkiego. I teraz tak, czy, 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 czy właśnie on mówi o nim właśnie?
Hey, I found a strange... A strange piece of paper in my inventory. Here, can you draw me in? Tips. I have nothing to write down. Co? I should write down all of Coolplayer's hints? Co? Ej, czekaj, czekaj, co? Cześć, I found a strange piece of paper in my inventory. No to jest ta dziwna kartka w moim, in, w moim inventory, w moim plecaku. Masz. Możesz narysować mnie na nim? Ale, ale, ale co? Aha, bo to są tipsy. I should write down all of Cool Player's hints. Co? Czyli chyba musimy za każdym razem, kiedy on coś napisze, to musimy chyba kliknąć, kliknąć na tą, na, na te tipsy właśnie. Na te podpowiedzi? I have nothing to write down. Okej, tego, te, tego nie było wcześniej, dobra. Okej. To też się to, czyli on musi po prostu pisać niektóre rzeczy, które ja po prostu będę mógł e, wpisać do, w tą kartkę. Czyli kiedy on napisze jakąś rzecz, nie wiem, cokolwiek, jakieś hinty od niego mogę dostać, bo on tam czasami pisze takie dziwne wiadomości na, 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 na czacie, to wtedy pewnie będę musiał kliknąć właśnie na tą kartkę, a żeby właśnie to, ta wiadomość się wpisa... Pisała. Co jest? Ej, odblokowałem jakieś zakończenie, czekaj. E, hej, dzie, hej, dzięki. Co się dzieje? Ej, czekaj, bo za, za, szy, za szyb... Za szybko! Czekaj! Co, co się dzieje, ty? Czemu teraz nagle tak... Co jest? Co się stało z... Co, się, co się z tą modyfikacją stało? Czekaj. E, hej, e, dzięki, że... Failure równa się the end. I wrote down the tips. Co? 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 I wave my waist with skill and grace. Uh, catching prey to read my face? Czekaj, za szybko, poczekaj chwilę! Hej, dzięki, że chodzisz y, ze mną, jesteś taki słodki. It brings back... A, że to wraca, wraca jego wspomnienia i... E, myślę, że możemy razem przetrwać. Nie myślisz tak? E, wiesz, e, mógłbyś zrobić mi zabawkę, proszę? Pamiętam... E, e, a, pamiętam te... Ger to jest ten, ten taki misiek. Pamiętam e, mojego pluszowego e, niedźwiedzia Gerda. Był taki specjalny. Śmiałem się. Not through mic. Through code. Co? A, on się śmiał. Nie przez e, mikrofon, tylko przez code. Nie wiem, co znaczy kod? Nie wiem. Kodek Metal Gear Solid, jo. E, po pierwsze, Uh, in the first and third rows, there is brown wool in the center. In the second row, on the sides, there is back black wool. And in the center, something organic, like meat. <laughs> How strange. How strange. Okej, czyli to, co napisał, tak? Czyli po prostu po środku muszę dać mięso, czyli muszę zdobyć dwie, fioletowe, dwie brązowe wełny i dwie czarne wełny. Co jest? Czemu? I like you, you're nice. Czemu tego nie było wcześniej, ty? O, no, zrobiłem przycisk. Czemu nie było tego wcześniej, ty? Ale dobra, mamy drugie, mamy zakończenie. Tak, akt drugi chyba. To jest inne zakończenie już. Czyli Gerd to jest y, pluszowy miś. I jego serce należy do właśnie tego pluszowego misia, do Gerda. I właśnie to pisało tam na tej, y, na tym, jak się mówi, y, na tej właśnie jakby czarnej, y, nie wiem, ściance. A ja wiem, czemu wtedy nie miałem tego, wiem czemu, wiem czemu wtedy nie miałem tego zakończenia, ponieważ wtedy ja odchodziłem od niego zbyt często chyba. A teraz chodzę jakby przez cały czas obok niego, dlatego jakby, dlatego to zakończenie nie mogło się odblokować wtedy. Dobra, to ma sens, to ma sens i teraz dopiero się odblokowało, to też ma sens. Dobra, nie wpadnij w dziurę, proszę. Dobra, okej. Tam są krowy. Krowa w sumie by mi się przydała, bo głodny jestem, jakby, jakby nie patrzeć. Także bym chciał krówkę tutaj jedną i drugą i trzecią. Dobra, dzięki. Okej, muszę napić się krowy, ka, ka, krowy, kawy. Dobra. I draw you in my book. Show me. Pokaż mi. I don't remember. Nie pamiętam. Tylko... Tylko ból i static. Co jest? Co? Co? Co jest? Co się dzieje? Ej! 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 Co? Cze, czemu? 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 Co się dzieje? Co jest? Co? Co? Co jest? Co się dzieje? Od... Odwal się od tej psycholu! O co chodzi? Co to? Co? Co? Co to było, ty? Steamworks Shard, Steam Controller Configs Unturned, Worldbox. To są gry z mojego Steama?
Died. Kletka. Half-Life, Garry's Mod. To są gry z... Co jest? To są... To są gry z mojego Steama, ty. Czemu? Co jest? Don't complete the task. Don't want to... Don't you want to play a game? Ty, bo jeszcze mi jakąś grę odpali. Albo mi Steam odpali. Nie, dobra, Steam mi nie odpalił, dobra. A odpaliłem przypadkowo operę, fajnie. I am... Coś tam, nie wiem, co tu pisze. Hello, friend. Nie chcesz pograć i wypisuje mi wszystkie gry na Steamie, tak? Super, świetnie. Don't complete the task. Nie dokończę zadania. Okej. A co jeżeli... Nie, ja, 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 ja nie wiem, co mam teraz zrobić, nie? To jakiś typ przychodzi mi w ogóle, zakrywa mi oczy i... Nie wiem. Sometimes I forgot my name. Chłop przychodzi, zakrywa mi w ogóle oczy, a potem pisze mi, że nie, nie dokończył tego zadania jego. Z jakimś takim dziwnym uśmieszkiem. To mi się nie podoba bardzo, to jest takie... Nie wiem. Teraz są pewnie dwie strony. Albo żeby dokończyć zadania, albo tego, żeby tego zadania nie kończyć wcale. Czyli wiadomo, że pierw dokończamy zadanie, tak? Chyba że pierw właśnie... Nie, może lepiej pierw właściwie dokończyć to zadanie, sprawdzić, co się w tym stanie i dać mu tego yy, właśnie te wełny i mięsa na środku. How strange. Okej, czyli po prostu będziemy testować jakiekolwiek mięso i coś powinno tam wyjść, prawda? Jakby, nie wiem, to jest, to jest chora modyfikacja, naprawdę, jakby, kurde, nie wiedziałem, że aż tak bardzo można, że aż tak bardzo się zmieniła ta modyfikacja. No dobra. Czyli mieliście rację, żeby po prostu go nie zabijać na początku. I żeby faktycznie obok niego chodzić, chociaż to w sumie z przypadku, w sumie od, od, jakby z przypadku to właściwie wyszło, nie? Mhm. Ale jest drugie zakończenie, dobra. Czyli po prostu jak jestem blisko niego, tego całego właśnie cool playera Aiko, jakby nie patrzeć, tego Aiko, co to jest Aiko? To był Aiko, to <clears throat> to wtedy pisze do mnie jakieś takie właśnie wiadomości, typu właśnie The Server Never, Never Sleeps, nie? The execution time is coming to an end. It is coming. O! Jezu! Co nadchodzi? Dobra, mi się wydaje, że chyba szybko musimy zdobyć gdzieś owce. Tylko tu nigdzie owcy nie ma i w tym jest problem największy właśnie, że tu nie ma ani brązowej, ani czarnej owcy. Jakby czarna owca generalnie jest rzadka, brązowa te...
Ej. Co jest? Co jest? Co jest? Masz? Co? Daj to. E, masz przycisk. Ej, co jest? Czyli te blok, te dziwne struktury pojawiają się też, z, kiedy nie zabiję tego cool playera trzysta trzy? Też pisaliście, daje się propozycję, w sensie bardziej... Mm, propozycja? Nie wiem, czy propozycja. Czarna owca. Tak czy siak. E, pisaliście, czy on może, jeżeli on zginie ileś tam razy od na przykład innego potwora niż właśnie, niż y, od innego potwora, od kogoś innego niż ja, to czy też właśnie też e, wystąpi te drugie zakończenie, te złe zakończenie, czyli że po prostu on ginie i jest albo może mogę uratować świat, albo ten świat zostanie zniszczony. Też jestem sobie tego ciekaw, ale chyba nie chcę tego sprawdzić. O właśnie, pa, to tam, tam znowu coś jest. Dobra, czyli, dobra, okej, czyli, czyli wszystko mamy, ro-, czyli zabić, za, zabicie go, no, T P for me, czyli zabicie go to jest tylko jedno zakończenie, czyli po prostu nie, mo-, nie mamy go zabijać i wtedy mamy odblokowywać kolejne zakończenia. Czy on się zepsuł? Żyjesz? Chodź. Chodź. A, dobra, bo on... Chodź. Dobra, on teraz idzie. Tutaj jest ten, ten teleport, ten portal do eteru, czy jakoś tak, do nieba, o, bo, bo to nie było niebo, to było niebo. Okej. Jest książka z piórem, wiadro wody i krzesiwo. I w książce z piórem było napisane, że I'm sure, y, jestem, pe-, jestem pewny. Tu musi być portal do... Y, musi być portal z tego miejsca. Nie wiem, co mam o tym myśleć, jakby nie wiem, co mam z tym zrobić. Mam... Mam y, perłową żabią lampę, mam właśnie tę książkę z piórem, przepraszam, i mam krzesiwo i mam, i mam wodę. Są cztery teoretycz-, teoretycznie artefakty. W sensie, w sumie to dwa artefakty, nie wiem, czy ja mogę tak nazwać. Możliwe, że to są właśnie te szardy, o których on mówił w, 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 w tym właśnie jednym z zakończeń, gdzie po prostu go zabijam. Bardzo możliwe. Ej, tam jest drugi teleport. Okej. Come, uh, come, come, I show you something. Wiesz, może, może nie tutaj, bo to po prostu jest za dużo pająków. Chodź do góry może. Nie chcę je zgubić. Jest brązowa owca jeszcze, kij w to, wiecie, ja mówię, nie obchodzi mnie ta spanie, idę po tą czarną owcę i po tą brązową owcę. Nie obchodzi, tam, tam jest, nie obchodzi mnie to. Chodź. Chodź. Pierwszy raz na coś się przydasz i ja nie mogę. Ty też. Dobra, mam dwie czarne wełny, jedną brązową. Jeszcze potrzebuję...
Co jest za mną? Co jest? Ej! Coś puka mi do... Tu coś było, widzieliście to? Tam! Tam! Co to jest? Ej! Co to jest za gówno jakieś? Co jest? Idzie tutaj! On coś ma w ręku, ma jakąś kosę w ręku, co? Ej, czy to przypadkiem nie jest ten właśnie gościu z internetu, który go zadźgał? Ej, właśnie. A może? I to jest właśnie on! Ten, który zadźgał tego właśnie całego Aiko. Chyba. On tu idzie czy nie? Nie wiem, nie mam pojęcia. To w ogóle mówię, nie wiem. Nie, chyba nie idzie na szczęście. Tam jest. Ale on nawet... Dobra, nie widzi mnie. Dobra, to kij w niego. O, to jest przerażające. Dobra, okej, to jest, to, to jest faktycznie całkiem nie, niezła modyfikacja. Jakby, jakby znalazłem, znalazłem oprawcę tego całego Aiko, o którym była mowa tam w tekście wtedy. Do góry i potrzebuję jeszcze, you know, we spent much time together and honestly everything around me feels almost unreal. I don't know why. Nie wiem czemu. Weapon weapon you have, it feels like it's not meant for me, like it can't really hurt me. In memories there is was a knife, yes. A knife, it could draw blood. Co on chce zrobić? Czekaj, co? E, broń, którą masz... E, it feels like nie jest... E, mi się wydaje, że nie jest dla mnie. Jakby... Nie, tak naprawdę nie może mnie skrzywdzić. W moich, w moich, w mojej pamięci był nóż. Tak, nóż. It could draw blood. Blood. Mogło... To, to ten nóż mógł rysować krew? Coś takiego. I don't know if I'm really real. Czyli chcę wiedzieć, czy jestem prawdziwie prawdziwy. Proszę, zrób, nu zrób nóż i przetestuj tu. Przetestuj go.
Colt. Nie gadaj, że... Nie, coś to jest chore, człowieku. A nie mogę po prostu pójść do tego czarnego knypka, zabić go i wziąć nóż od niego i wtedy mogę spróbować na nim to zrobić? To jest plan w sumie. Możemy to zrobić. Może przy okazji zrespić jakaś brązowa owca, to... Nie rób to. Zniknął, ten czarny gościu zniknął. E, to mi się trochę... Tu jest. Okej, dobra, okej. Okej, to nie, to nie działa, to nie zadziałało, jak myślałem. On chce zrobić nóż i, by, żeby, i żeby ten nóż przetestować na nim. To jest chore. Ale pierw muszę dokończyć tak czy siak ten, ten pierwszy task. Czyli zrobić po prostu owcę. Czemu? W sensie brązową, brązową ten. No, wełnę. Z czego robiło się barwnik brązowy? Brązowy barwnik, z czego się robił brązowy barwnik? Kuźwa. Nie, teraz bo mogę wziąć generalnie teoretycznie jakby białą owcę, tak, zrobić białą owcę, która tam jest, przefarbować wełnę na, na brązowy, nie? Czysto teoretycznie będę miał wtedy brązową, brązową wełnę. A zróbmy tak. Zrobić brązowy barwnik. You know, wiesz... Myślę, że to jest nie fair. Czemu używasz komend? Jakich komend? A nie używam komend nawet. A, chyba że chodzi o to, że... Nie. Ale przecież... Przecież polecenia są wyłączone. Muszę znaleźć generalnie kakaowca i znaleźć wziąć generalnie kakaowca. W sensie ziarna kakaowca, żeby zrobić sobie brązowy barwnik. Fajnie. Nie chce mi się tego robić, bo nie wiem, gdzie jest nawet dżungla. Jeżeli tu gdzieś będzie dżungla, to będę naprawdę uratowany. Jeżeli to nie będzie, to po prostu będziemy musieli szukać dalej owcy brązowej. Nie wiem. Tak czy siak, ta modyfikacja jest naprawdę kurde dziwna, jest przerażająca. I strasznie ingeruje w komputer, co mi się trochę nie podoba. Jakby... Ta. Mhm. Ale bynajmniej jest bardzo intrygująco, bo w taką modyfikację jeszcze chyba nigdy nie grałem. I taka modyfikacja chyba nawet nigdy nie powstała. To jest pierwsza taka modyfikacja, która po prostu ingeruje tak bardzo w komputer, nie? Nie znam innej gry, która pokazuje ci... Nie, nie, nie znam innej modyfikacji, która pokazuje ci gry, które masz na komputerze. Zainstalowane. Teraz tak, e, to musimy zrobić i to, to jest cold, coś tam, nie wiem, to jest, ja, ja, ja nie wiem, nie?
Chłop chce, żebym zrobił nóż i po prostu go dźgnął? Tak zrozumiałem, jakby to... Nie wiem. Ej, to znowu jest ten blok taki dziwny. Dokładnie tam. Czyli, czyli tak jak mówiłem, one, te bloki nie respią się tylko kiedy zabijemy tego całego cool playera, tylko po prostu one się respią na świecie. Ale rzadziej. Okej, dobra. Ej, znowu jest ten, znowu jest ten teleport. To samo, prawda? Tak, to samo jest, jest ciągle tutaj. I to są szardy? Czy to nie są te szardy? Nie mam pojęcia. Dobra, muszla. Okej. Czyli mam tak, mam e, tą książkę, mam tą perłę, w sensie, w sensie lampę i mam te trzy rzeczy. Dobra. Czy to mi coś daje? Kompletnie nic mi to nie daje, super. Ale jest właśnie dżungla. A w dżungli jest, są ziarna kakaowca, dobra, idziemy tam. Okej, czyli będę mógł sobie zrobić najprawdopodobniej już e, brązową wełnę. The execution time is coming to an end. It is coming. Dobra, znowu to samo, ja się ciebie nie boję. Ziarna kakaowe. Może wezmę sobie więcej tych ziaren kakaowych? Okej. Mam dwa. I teraz tak, e, to było... E, jak? Cyk, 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 cyk? Nie. Cyk. Nie. Mięso. A może za zatrute mięso? Bo on tu pisał, czekaj. A, aha, bo ja wyszedłem z gry, fajnie. To się mi wywaliło z gry. Czyli naj-, najprawdopodobniej musimy znaleźć teraz zombiaka, żeby go zabić i wtedy, żeby pozyskać zgniłe mięso. Chyba. Bo pisał, że coś organicznego, tak? Like meat. Czyli na przykład może być zgniłe mięso, jakby no po prostu najbardziej po prostu najbardziej pasuje do nazwy, nie? Jakby zgniłe mięso, tak mi się wydaje. Tylko weź teraz zombiaka znajdź. Nie wiem. Weź mi przepal jeszcze te, te żelazo. Jedno wystarczy na tarczę, żeby te gówniaki mnie nie, nie, nie atakowały, nie strzelały we mnie. Daj, szybko. Dobra. Dobra.
Ała, no wiedziałem. Ile ich jest teraz nagle? Dobra? No czy... Nie teraz! Czemu mi, czemu one mięsa nie dają? Co jest z tym Minecraftem nie tak? Czemu te zombiaki nie dają mięsa do... Well, well, hello there. I see you failed the second task too? Nie widzę nic, ty śmieciu! Wy też nie. Czekaj, co? I have an offer for you. Fail every task. Name her, forget who she really is. Co jest? Ops will close in ten seconds. Finish recording now. Co je... Co? Pato, człowieku. Czekaj. Patrz. He takes control. Well, well, hello there. To, to było wszystko, ok? To wszystko było. Mam dla ciebie ofertę. Yy, tam... Fail every task. Po prostu mam... Nie, mam po prostu zalać, zalać wszystkie te taski, te zadania. Make her, her, her forget who she really is. Aha. Ej! <coughs> Aż mnie ten. Czyli teraz robimy dla niej te shardy. Ale możemy zrobić tak, żeby ona, o, ona zapomniała, kim ona jest. I wtedy... Czekaj. Mi się wydaje, że ktoś nas, że ktoś nas obserwuje. Nagrywasz mnie? That won't do. That's better. I'll tough, you know. I think you'll find out for yourself in the end. Good luck. I wtedy mi wyłączył O B S-a, czaisz to? No E B, O B S-a mi wyłączył. I remembered something else, please listen. Mm, przypomniało mi się coś, proszę posłuchaj. Eee, the what was that? Co to było? Eee, myślałem, że jestem we śnie. My head is splitting. A, bo ktoś wszedł w, ktoś wszedł w ją, w jej głowę chyba? Z jakiegoś powodu ja pamiętam moją matkę. E, jednego dnia ona dała mi coś bardzo ważnego. Nie pamiętasz nic? Myślę, że to był amulet. Tak. To jest to. Something... Czekaj. Something strange happened here. Proszę, if it's not too much trouble, could you find it or make one for me? I have a bad feeling about this. I would be so, I would be so grateful. Okej, czyli mamy znowu coś dla niej znaleźć. Jakieś dziwne coś, nawet nie wiem co.
Pierw to ja nie mogę zna... Gdzie on w ogóle? Gdzie on wszedł, ty? A tu. Jesteś chory psychicznie! Rozumiesz? Chora, nie wiem. Chora chyba, bo to jest ona. Czy... O, czekaj, zombie kolejny. Daj mi proszę cię mięso. O jedno cię proszę. O, dobra, mam mię... Nie. No ku... To cię byłem tak blisko. Ej, czekaj, a mogę zrobić tak? Nie, bo... dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, co jest? trzy, dwa, jeden? O co chodzi? Co? Co się, co się dzieje? Co to, co to jest? Czy ten świat przechodzi w zapomnienie?